Andrzej Ułasiewicz był ostatnim kapitanem polskiego promu Jan Heweliusz. Statek zatonął 14 stycznia 1993 roku. Mężczyzna, spełniając swój obowiązek, do ostatniej chwili pozostał na mostku kapitańskim, wzywając pomocy. Po śmierci został początkowo osądzony jako winny tragedii. Potem jednak oczyszczono go z zarzutów z wyjątkiem podania niewłaściwej pozycji tonącego promu w czasie wołania o pomoc. Andrzej Ułasiewicz chciał zostać lekarzem, jednak ostatecznie zdecydował się na szkołę morską w Gdyni. Po studiach pracował w Polskich Liniach Oceanicznych jako asystent. Od 1979 roku pływał na statku Stefan Batory. W tym samym roku otrzymał dyplom kapitana żeglugi wielkiej. Pod koniec lat 80. i na początku 90. pracował jako kapitan na promach Mikołaj Kopernik oraz Jan Heweliusz. Zginął w katastrofie statku w wieku 46 lat.